Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co ci się przydarzyło i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij, umów się na prywatne sesje, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Kliknij na mój profil, a następnie pole kontakt. Czy narcyz ma urojenia? Narcyz z powodu swojego dysfunkcyjnego myślenia trzyma się tego, co często nie jest zgodne z rzeczywistością. Rezultat będzie taki sam, ponieważ w naturze narcyza leży sprzeciw, odwrotność, opozycja. Dla niego wartości, zasady, normy etyczne, moralne czy prawne to nic takiego, jest przeciwko nim. To daje mu możliwość, siłę, by kontrolować ludzi. Przez to może poczuć się tak, jakby był jednak coś wart, jakby był istotny. Z powodu potrzeby kontroli jego system zachowań będzie różnił się od tego, co jest uznawane za akceptowalne, za oczekiwane. Narcyz będzie miał określone myśli, uczucia, opinie na twój temat. Często są one formowane w sposób nieświadomy lub na podstawie niewielkich dowodów lub ich braku. To przekształca się w przekonania, w działania i zachowania, które stoją w sprzeczności z rzeczywistością. Stoją w sprzeczności z logiką, z racjonalnymi argumentami. Narcyz ma trudności przy dokonywaniu oceny rzeczywistości. Nie potrafi racjonalnie oszacować, ocenić zdolności i cech określonych ludzi i rzeczy. Dzieje się tak, ponieważ myśli narcyza są często niezgodne z rzeczywistością. Jego myślenie opiera się na wewnętrznym schemacie, na głosie wewnętrznej krytyki, na wewnętrznym dialogu.
To wpływa na jego postrzeganie, to wpływa na jego ocenę. Narcyz będzie projektować na ciebie własne cechy, własne emocje. Mogą one być zarówno pozytywne, jak i negatywne, w zależności od tego, czy jesteś pozytywnym czy negatywnym źródłem zasilania. Jeśli jesteś dla narcyza negatywnym źródłem zasilania, to musisz spodziewać się dewaluacji. Wtedy będziesz degradowany, poniżany, upokarzany, ponieważ narcyz przypisał tobie własne negatywne cechy. To nie oznacza, że taki jesteś naprawdę. To nie oznacza, że masz takie cechy. Z powodu dysfunkcyjnego, zaburzonego myślenia narcyza postrzega on świat, rzeczywistość inaczej. Jego postrzeganie nie jest zgodne z rzeczywistością. Narcyz nienawidzi samego siebie. Nie zastanowi się nad sobą i swoim postępowaniem. Nie uświadomi sobie tego. Dla narcyza jest to zbyt bolesne, by się z tym zmierzyć, by mieć z tym do czynienia. Narcyz chce czegoś, co odwraca jego uwagę. Chce natychmiastowej ulgi, chce jak najszybciej lepiej się poczuć. Dlatego narcyz przypisuje to, co negatywne, tobie. Dlatego za to jesteś dewaluowany, degradowany. Oczywiście twoje cechy, zdolności, twoja natura może się całkowicie różnić od tego, jak postrzega ją narcyz. W szczególności, gdy już uznał cię za negatywne źródło zasilania, negatywne rozszerzenie siebie samego. To, kim jesteś naprawdę, nie może istnieć w świecie, jaki stworzył narcyz. Nie odbieraj tego osobiście, ponieważ to, co robi narcyz, nie jest wymierzone w ciebie. To jeszcze nie koniec. Krótka przerwa. Wesprzyj rozwój kanału i naszą społeczność. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Kliknij przycisk wesprzyj. Wspierając kanał zyskasz dostęp do wielu dodatkowych treści. Dziękuję. To jego wewnętrzny problem. Może nie mieć to nic wspólnego z tobą, albo ma bardzo niewiele. Może to być w całości problemem narcyza. W zależności od tego, czy byłeś pozytywnym czy negatywnym źródłem zasilania.
W zależności od tego będziesz postrzegany jako perfekcyjny, idealny lub zły, ten najgorszy. Raz jeszcze, to nie ma nic wspólnego z tobą osobiście. Takie jest postrzeganie narcyza, taka jest jego percepcja, takie są jego zdolności poznawcze. Chodzi tylko o to, co możesz zrobić dla narcyza. Chodzi mu o to, jak sprawiasz, że się czuje. Czy tolerujesz, czy akceptujesz jego przemoc, jego manipulacje, kłamstwa. Czy sprawiasz, że czuje się potężny, że czuje, że ma władzę i kontrolę? Czy dostarczasz mu okazji, by pozyskiwał więcej zasilania, więcej atencji, akceptacji, podziwu i zachwytu? Czy masz wiele kontaktów, przez co narcyz może pozyskiwać więcej zasilania od innych źródeł? A może masz drogi samochód, masz układy, znasz wpływowych ludzi, ludzi sukcesu, ludzi władzy, sławnych ludzi, przy których narcyz może poczuć się dobrze, może poczuć się lepiej. To są rzeczy, które powinieneś wziąć pod uwagę, kiedy narcyz kwalifikuje cię jako pozytywne lub negatywne źródło zasilania. To nie ma prawie nic wspólnego z tobą. To ma związek w całości z narcyzem, po prostu tak postrzega świat, jest pozbawiony empatii i skupia się wyłącznie na sobie. Nie może skutecznie oceniać rzeczywistości. Narcyz podejmuje ryzyko związane z własnymi pomysłami, uczuciami i opiniami na twój temat, które powstały w dużej mierze bez świadomego myślenia, bez dowodów lub przy ich małym udziale. Przez to narcyz stawia się w ryzykownej sytuacji. Dzieje się tak, ponieważ jego pomysły, jego uczucia na twój temat są często całkowicie sprzeczne z rzeczywistością. Zakłada, że to, co myśli, cokolwiek myśli, jest prawdą. I będzie to dla niego korzystne. Narcyz oczekuje określonych rezultatów. Nie jest świadomy, nie przejmuje się potencjalnymi czynnikami, które mogą okazać się niebezpieczne lub szkodliwe. Mogą one wynikać z jego działań. Nie bierze takich czynników pod uwagę.
Nie uwzględnia ich, ponieważ wierzy, że może ocenić, co się wydarzy. Jest to nie tylko niebezpieczne czy szkodliwe dla narcyza, ale także dla wszystkich w jego otoczeniu. Jest to niebezpieczne, ponieważ narcyz nie uwzględnia tego, że nie wszystko pójdzie tak, jak sobie zaplanował. Nie wszystko będzie po jego myśli. Narcyz nie bierze pod uwagę zewnętrznych czynników. Nie bierze pod uwagę konsekwencji, ponieważ wierzy, że jego uczucia, jego zdanie jest ważniejsze, lepsze od innych. Narcyz nie chce mieć do czynienia z rzeczywistością. Nie chce zaakceptować prawdy. Wybiera życie w alternatywnej rzeczywistości, w fantazji, w Matrixie. Narcyz wybiera swoje uczucia, swoje pomysły, swoje zdanie ponad prawdę. Dlatego może się wydawać, że z narcyzem zawsze zmierzasz donikąd. Możesz nie wiedzieć, w jakim kierunku to wszystko zmierza. Żadna ilość wyjaśnień nigdy nie będzie miała dla narcyza sensu. Nie jest umocowany w rzeczywistości. Nie akceptuje prawdy. Nie interesują go fakty. Jego zdanie, jego uczucia stają się prawdą, stają się faktami, stają się nimi w rzeczywistości, którą stworzył w swojej głowie. Jego plany są często nieskuteczne, tak jak jego ocena. Dlatego w wielu sytuacjach możesz dopatrzeć się tego, że narcyz powtarza te same schematy, te same zachowania, te same błędy raz za razem. Może poświęcać więcej czasu, może się bardziej starać, lecz mogą mijać miesiące, a nawet lata, a nie zauważysz żadnych znaczących zmian. To prowadzi do frustracji, do urazy w stosunku do ciebie. Narcyz ma bardzo silne poczucie uprawnienia, jest bardzo arogancki. Oczekuje określonych rezultatów, dlatego że czuje się wyjątkowy, wspaniały. Ma wybujałe ego. W rzeczywistości jednak narcyz nie ma nawet takich zdolności, nie ma takich cech, by to było możliwe, by to osiągnąć. Tak więc narcyz pozostaje w alternatywnej rzeczywistości, w której czuje się uprawniony do wszystkiego, co ty masz. Chce wszystkiego od ciebie, lecz nie bierze cię pod uwagę. Nawet nie musisz w tym uczestniczyć.
Tak jak emocjonalnie niedojrzałe dziecko, tak jak małe dziecko będzie po prostu oczekiwać czegoś, będzie czegoś chcieć, zabawki, lizaka, czekolady, tak po prostu, bo tego chce, bo tak i już. Chce tego natychmiast, lecz w żaden sposób na to nie zapracuje, nie zasłuży. Nawet gdy narcyz pracuje, by osiągnąć określone wyniki, to nigdy się to nie spełnia, ponieważ niewłaściwie ocenia daną sytuację. Narcyz nie zmienia swojego postępowania względem tego, co w danej chwili jest potrzebne, jest wymagane tak, by osiągnąć to, czego chce. Nic się nie polepsza, nic się nie materializuje. Jedyne, co narasta, to jego frustracja, jego oburzenie, często w stosunku do ciebie. Narcyz nie jest w stanie zastanowić się nad sobą i własnym postępowaniem, nie jest umocowany w rzeczywistości, trzyma się własnych uczuć, własnych pomysłów i własnego zdania. Nie przejmuje się prawdą, nie akceptuje prawdy. Dlatego pozostaje w niekończącym się cyklu, nie idzie naprzód, nigdy nic się nie zmienia, nigdy nic się nie polepsza. A jeśli pozostajesz w jego otoczeniu, jeśli pozostajesz w otoczeniu narcyza, to to samo będzie działo się z tobą. Będziesz miał taką samą mentalność, takie samo nastawienie, będziesz wściekły na cały świat. Pojawi się u ciebie frustracja i uraza. Dzieje się tak, gdy nie akceptujesz prawdy, gdy uciekasz od rzeczywistości. Narcyz pozostaje w miejscu, które jest pozbawione akceptacji, a bez akceptacji nie ma zmian, nie ma postępu. Nie możesz poprawić błędów, dopóki nie uświadomisz sobie, że je popełniłeś. Dopóki nie uświadomisz sobie tego, że błędy istnieją. Narcyz częściej doświadcza porażki, doświadcza błędów i niepowodzeń. Doświadcza ich częściej niż sukcesu. Nigdy jednak nie uświadamia sobie swoich błędów, dlatego nie może się rozwinąć, nie może dojrzeć, dlatego robi to samo raz za razem.
Postępuje tak samo i oczekuje innych rezultatów. To właśnie jest definicja szaleństwa. Narcyz musi kontrolować otoczenie, tak by mógł przewidywać, co się wkrótce wydarzy. Wtedy, wraz z czasem jego przypuszczenia, to, co przewiduje, staje się bardziej dokładne, a to pozwala narcyzowi kontrolować sytuację. Problem w tym, że jego kontrola uniemożliwia zmiany, uniemożliwia rozwój, który w innym wypadku byłby możliwy. Dzieje się tak, ponieważ to ogranicza jego możliwości, które w innym wypadku mógłby mieć. Postęp i rozwój może mieć tylko miejsce w zakresie, na jaki zgodził się narcyz, jaki zaakceptował w swoim kontrolowanym otoczeniu, podczas gdy może poświęcać na coś więcej czasu, więcej wysiłku, to może nie spełniać się tak, jak w innym wypadku byłoby dla niego o wiele bardziej korzystne, gdyby tylko nie miał kontroli. Potrzeba kontroli narcyza sprawia, że jest z dala od prawdy. Narcyz jest z dala od rzeczywistości, jest odklejony, a to sprawia, że jego zachowanie różni się od tego, co jest społecznie akceptowane lub oczekiwane od narcyza. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.